I taka chałupka mała. Jeden pokoik, tam mieścili się w tym pokoiku, to zimno było zimą. I na wiosnę komisarz ogłosił, że cztery wioski, żeby rozebrali budynki wszystkie i, i, i wywieźli z te budynki, żeby nie było puste. Wiesz, bo mieli, taka góra była tam koło Wołyńców wysoka i sygnał stał, że tam mieli wyrzutnie robić jakoś do rakietowe do Anglii bić.
A. Stamtąd do Anglii?
Do Anglii strzelać.
Tam z, od was?
No tak, no nawet nasze.
A, to te takie, co oni... Um, oni, tak, oni opracowywali takie plany, żeby te wyrzutnie skonstruować.
Mieli wyrzutnie takie. Tak, ale im nie udało się i to rozebrali te budynki. Powiedzieli, powiedzieli, że możecie brać ziemię w dzierżawę i pracować. W ten czas ludzie znowu te swoje budynki zaczęli przywozić, stawiać. Tak było całe życie męczarni.
A to jak to... Yy, ktoś tam, oni, oni, ktoś tam tłumaczył na polski, tak? Jak oni byli.
Tłumacz był u komisarza niemiecki.
A, a to był Polak?
Polak niemiecki dobrze znał i, i jeździł z tym tłumaczem i tłumacz tłumił wszystko.
Ale on był, jakby to powiedzieć, mm, mm, no on był jakby z Niemcami, czy on był jakby starał się pomagać?
Z Niemcami, no nie, nie, nie umiał niemiecki, Niemiec jego zawerbował do siebie.
Ja wiem, ale on się starał pomagać Polakom jakoś, czy nie?
A jak on tam mógł, mógł pomagać, bo jakby co, coś nie tak, to od razu kula w łeb. No jak to tak mógł pomagać?
Mm, no nie wiem.
Jak podejrzewali kogoś, że tam za Niemców, to, to od razu przy, złapali i rozstrzelali jego. Albo był areszt przy, przy gminie taki do tego roku i tam męczyli jego.
A ty, dziadek, widziałeś, jak kogoś rozstrzeliwali?
A czemu nie wiedziałem? Żyd, posłaniec rycerz nosił przy ulicy, chodził z różańcem. Żyd. Zaraz przyszedł Polak, Niemiec przebrany, służył Niemcom w wojskowym ubraniu, tego Żyda zabrał na żydowski cmentarz, zaprowadził, zastrzelił jego.
Mm.
Takie było, to nie ruszy się nigdzie.